Cześć, to tylko ja. Hejtazz przez dwa z. Zapraszam was dzisiaj do nowej serii na kanale. Raczej czegoś chciałbym, co chciałbym przejść, czyli Slender The Arrival. Wiem, ta gra była już milion razy nagrywana i w ogóle. I po co ty to nagrywasz? Ta fabuła i tak jest <laughs> zepsuta. Nagrywam to tylko po to, żeby... Bo na, namawialiście mnie na horror, nagraj horror, nagraj F N A F, nagraj Strife'a i, i High Five. No to nagram dla was Slender The Arrival, czyli grę, która no, no, no mnie się spodobała. Bo oglądałem tam kilka odcinków u Juniora, dwa odcinki bodajże i spodobało mi się to. Mówię, okej, może sobie nagram, że nie, nie, nie miałem tego nagrywać, bo to jest stare, ale zdecydowałem, że sobie to nagram i jeżeli byś chciał więcej odcinków ze Slender The Arrival, czego bardzo chcę, to zostaw lajka, suba i komentarz i zapraszam was do oglądania. Zaczynamy gierkę. Fabuła w ogóle tutaj jest w ogóle pocićkana. Podobno miało być spolszczenie, szukałem spolszczenia, spolszczenie niby miało być, ale zostało anulowane, więc zdajcie się na mój angielski. Dobra, widzimy jakieś auto. O kurde, ale muzyka dobra, muzyka dobra jest. Jakby dzwony kościelne, tam piosenka kościelna, taka zwolniona i w fajnym tempie. Z odmętów czeluści wyszedł Slender The Arrival. La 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 la. Nie no, bardzo mi się to podoba, te, te dźwięki tutaj. A teraz czas przyjść na ciebie, Carrie. Co? Ja jestem Carrie? Już? Co? Już? Gdzie? Jak? Kraina... Coś już chodzi tutaj. Nie wiem, czy to list... To już mam biegać, Shift run? Ja żem dopiero przyjechała Passatem i już muszę uciekać. Już Slender mnie goni, czy co? Dobra, ale tu, tu mamy jakąś krainę sprzedać. To jest kraina. No land to kraina, nie? Land for sale. Please contact T, T, Kate. Czyli Kate pięć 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 siedem dwa siedem trzy. No i tak, tutaj przyjechaliśmy sobie Passatem. O, możemy wejść na drzewo, super. No i tak, przyjechaliśmy sobie tym Passatem. Oj. No tak, przyjechaliśmy sobie tym Passatem. I... No i tak, my jesteśmy Carrie. Z tego co jak wiem, jest Carrie, Kate, C R i jakiś Leron. Merla, Merlin. Po co my w ogóle tutaj przyjechaliśmy? Ja jesteśmy takim vlogerem, nie wiem, czy przyjechaliśmy sobie, nie wiem, fotografować wiewiórki, czy kurde grzyby jak rosną, no nie wiem. W każdym razie przyjechaliśmy chyba do naszej koleżanki, chyba, bo nie wiem, po co byśmy mieli tu przyjechać. Co to jest tam? Ej, patrzcie, możemy scrollować potem, no super. Mamy tam jakąś satelitę, czy co to jest? Tak w Slendy Dupisiach. Też było coś takiego, że e, tam się coś tam świeci z daleka, nie mało ważne dla fabuły, a w Slendydupiś było to ważne, więc tutaj też to będzie ważne na sto procent. Uwierzcie mi, że to będzie ważne. Jakieś przewrócone konary. Nie, to nie są konary, to są linie telefoniczne. Patrzcie, telefoniczne linie są zerwane. Yy, zdaje mi się, że telefony nie będą działać. Chociaż tak to wygląda, nie? Możemy coś kliknąć? Nie, pokazał się jakiś Alex Tintor. No to tak. E, wróci, przyjechaliśmy tutaj.
Patrzcie, nawet widać nas, nie widać naszych nóg, a szkoda. Tu mamy jakiś mur chiński. No, też chciałem taki mur <laughs> mieć. Ale ten mur, z tego co ja wiem, oddziela mieszkanie czy posiadłość od lasu. Żeby tam jakiś wilk, czy niedźwiedź, czy lis, czy motyl nie dostał się na terytorium domu, czy terytorium posiadłości. I tak to właśnie wygląda. No Slender The Arrival ma bardzo skomplikowaną i bardzo dziwną fabułę. Ja to postaram się dzisiaj wyjaśnić, bo to... Ja jestem od takich rzeczy. Pamiętacie slendytubbies, nie? No dobra, ale wiecie co mi to przypomina? Te, te, te tereny, jakbyśmy byli gdzieś w Polsce. To... Gdzie ktoś tu chodzi? Ktoś za murami chodzi tego domu. Ja czy... <laughs> Jesteśmy w Polsce i tam jakiś kusownik, wiecie, kusuje na jakąś wiewiórkę, czy nie wiem na co, na inne okazy z Biedronki. No bardzo fajnie to wygląda. Slender The Arrival ma bardzo ciężką optymalizację, mnie to chodzi na ledwo pięćdziesięciu klatkach. Nie wiem jak u was, może wam będzie lepiej chodzić, nie wiem. Tu mamy jakiś camping bus. Mamy jakiś camping bus. Czy co to jest? Tu coś chodzi cały czas. Nie możemy wziąć... Oj, kandice. Nie możemy wziąć tego karnistra, podbiec do naszego auta i uciekać. To nie wiem po co myśmy tu przyjechali. Na pewno śmierć co najwyżej, bo tak się zawsze dzieje. Przyjeżdżamy tam, gdzie nas nie proszą, a nas tu nikt nie prosił, żebym tu przyjechała. Przecież ja jestem tylko vlogerką, tiktokerką jestem, no. Ja muszę być tam, gdzie jest najwięcej dymów. Ale jak już tu jestem, to muszę zbadać, co tu chodzi, bo ja mam za dużego nosa i nie mogę zapomnieć o tym, co się stało. No dobra, ale tak idę sobie i się podejrzę, że się chyba ściemnia albo słońce zachodzi za chmury, bo tak to przynajmniej wygląda, że z każdym krokiem robi się ciemniej. Jest godzina, nie wiem która. <laughs> Nie sprawdzałam, nie mam zegarka przy sobie niestety. A, ej, faktycznie się jakby ściemnia. Tak szybko? Przecież przed chwilą była piętnasta, a już jest kuźwa dwudziesta trzecia. Przecież to jest niewyobrażalne, jak szybko, jak wolno ja szłam do tej posiadłości. Ale się tak, ciemno się robi, patrzcie, no, albo słońce zachodzi za chmury, bo słońce jest na tej samej wysokości, to jest, nie, nie, to jest niesamowite. Tam mamy jakąś bramę. Mamy jakąś drogę i do, do studni życzeń widocznie. Na sprzedaż. No, czyli Kate sprzedaje to mieszkanie. Choć nie wiem po co, bo fajne to mieszkanie jest. Sam bym sobie kupił. Albo nie, nie kupię. Boję się za bardzo. Nie mamy latarki, więc... Nie mam latarki, nie masz latarki. No to fajnie, no to... Slender będzie miał łatwiej, żeby mnie zjeść. Dobra, zobaczmy, czy Kate jest w domu. Halo, Kate, jesteś w domu? Zamknijmy drzwi od razu. O kurziwa. No to był grany Slender chyba. Osiem kartek było przechodzone. O, drzwi się zamknęły? Co się zamknęło? Dziwne. Tu mamy, tu mamy coś. Tu mamy jakąś kartkę. Podziękowania. Yy, bardzo nie wiem, yy, jak mogę to powiedzieć, yy, jak mogę to zrobić za to, jak mi pomogłeś się stąd wydostać. Chcesz mi pomóc się stąd wydostać? To byłoby łatwe, Mam nadzieję, że będzie to łatwe sprzedanie tej, tej posiadłości, tego miejsca, tej starej posiadłości, tego starego miejsca. Próbuję cały czas sprzedać i mam nadzieję, że w końcu uda mi się w tym sezonie czy w lecie sprzedać to mieszkanie. Nie wiem dokładnie, co tutaj się stało. Jest cały czas za mną. Czy jesteś cały czas, że dziękuję, że jesteś cały czas za mną. Bardzo cię kocham, Kate. Czyli to ta Kate, którą byłem, która... Zamknijmy te drzwi najlepiej. To była ta Kate... A, ta z tego billboardu. Tu mamy telefon. Linia telefoniczna jest dead, jest martwa. Cudownie. A nie mamy żadnej latarki, więc nic nie mogę zrobić. Tu mam piano. O, możemy sobie poklikać. No, mam nadzieję, że zaraz z tego pianina Slender nie wyskoczy. Ten dźwięk zdaje się znajomy. Czy ten dźwięk przypadkiem nie jest wiązał Slendera? Weszliśmy gdzieś do kuchni? Witajcie w mojej kuchni, jak to się mówi. No dobra, ale o, mamy telefon podświetlony.
Zero new messages. One old message.
Jedna nieodebrana wiadomość.
Hey Kate, it's C R again. I hope everything's okay.
C R?
I know there's been a lot to take in and wrap your head around. It'll be good when Lauren gets there to help you sell the house.
Mhm.
Take a little load off your mind. Give me a call when you get the chance and we can talk. Take care.
Press one to delete. Two to return to the main menu.
A, linia telefoniczna jest zerwana, ale odczytaliśmy wiadomość. Nie wiem, dobra, może to jest normalne. Skąd można mi to wiedzieć? Ale gdzie jest latarka? Tu coś jest jeszcze. Weź flashlight, baterię, extra tapes, lighter i kerosene. Co? I patrz na dom. Aha. Okej. Tu mamy coś jeszcze. Jezu, ile to jest wskazówek? Life, nie znam tej ściągi w ogóle. Beth, October, wrzesień, tak? Wrzesień, October, osiemnasty dwa tysiące dziewięć, dziewiąta A M, Grace Hill Century, czyli tutaj chyba, trzysta pięćdziesiąt Everett Street, Pastron Jones Taylor, jakaś Taylor. Czyli tutaj jeszcze pewnie były, a no właśnie, jeszcze w to, to zamieszanie tutaj są jeszcze zamieszani Taylorowie. Mam nadzieję, że to jakiś Slender mi nie wyskoczy. Tu jeszcze mamy jakąś kartkę z numerem dwa od C R. Dziękuję ci, że zadzwoniłaś tej nocy. Bardzo dziwny dźwięk to był. E, nawet nie wiesz, jak bardzo cieszę się, że słyszę twój głos. Good to hear the listen. Nie znam, but, but, but about to say it. E, co to ma w ogóle być? Te wszyscy ludzie i halucyna-, ta, te dziwne halucynacje z tymi ludźmi. To czy to jest normalne? Czy my już zgłupieliśmy C R? No, to coś jest.
O nie! Nie włączamy tego. Boję się. Żadnej muzyczki. Tu coś mamy, ale jest tak ciemno, że ja nic nie widzę konkretnie, nie? Zamknijmy te drzwi. Te też. Pozamykajmy drzwi, które nie są nam potrzebne. Tutaj też. Najważniejsza tutaj jest do znalezienia latarka i tu chyba się znajduje ta latarka, tak? Tak. Mamy latarkę. Super! Czyli co, już możemy stąd iść? Bo nie jest mi nic więcej potrzebne. Kate tu grała w Slendera. Slender wyszedł jej z monitora. I widocznie cała ta rozpierducha się zaczęła chyba, nie? Tu mamy jakiś plecak, w ogóle się nie spakowany, nic. Ale był grany Slender. Tu był grany gdzieś Slender. Teraz w którą stronę iść? No chyba pójdziemy w tą. Bo tu mamy jeden pokój, który jest no dość przerażający. Bardzo dużo walizek, bardzo dużo wszystkiego jest. Stamtąd, stamtąd chyba przyszliśmy, tak? O, możemy sobie dać kamerę, znaczy latarkę. Wejdźmy sobie tutaj. Tu mamy co? Łazienkę mamy. Łazienkę mamy. I możemy skakać, oczywiście. Tu coś jest? Nie, to jest tylko taki wieszak. Hmm. Ciekawe, kiedy będzie Slender. No coś czuję, że pewnie za niedługo, bo się pewnie zesram, jak go zobaczę. Tu coś mamy. I tam mamy klucze jakieś, które leżą. Gdzie jest Slender? Tam coś, tam jest ta wieża stacjonarna. No wieża radiowa chyba, nie? Weźmy to. Pobrałeś klucz. Super. Mam nadzieję, że tu Slender się teraz nie pojawi. Tu coś mamy? Halo? Drzwi? Aha, drzwi się zepsuły. Hmm, jakieś leki, jakieś tubki. Nie wiem, co to znaczy. Halo. Chciałbym wejść. Dobra, został nam jeszcze jeden pokój do zwiedzenia. Slenderek! Patrzył się zza mura do nas. No nieładnie, Slender. Pa- ale patrzcie, mur działa, nie wejdzie nikt. Jak tu się wchodzi? A, tak się wchodzi. Pokój odblokowany. O kurde, ile Slenderów. Widzicie to? You can see it? To jakaś wieża, no właśnie. Slender... Escape, wyjście, saved, stop. Jakieś... On tu jest napisane, że... Muszę to na chwilę... Że... To jest... Zatrzymaj go teraz. You can see it? Widzisz to? Czyli on nie może się dostać do radiostacji, że radiostacja jest safety. Tu mamy jeszcze jakąś kartkę. Co to jest? Nie widzę. To the wood. No dobra, weźmy to. Wzięliśmy to i chyba to tyle. Możemy iść. O, To ta Kate chyba. Dobra, ja idę jej pomóc chyba. Albo nie wiem. Po co iść w łapy Slendera? Szybko, zanim Slender ją dopadnie. Znaczy chyba już ją dopadł. A, super, zamknięte drzwi. Tu nie wiem od której strony, chyba od frontu muszę wyjść. Spokojnie, Kate. No, dopóki drzwi mnie nie będą zatrzymywać, to ci pójdę na ratunek. Musimy iść przez jakiś plac zabaw dla dzieci. Mm, Slender bardzo to chyba lubi. O kurde, no i tak jak mówiłem, właśnie dziwna jest ta sytuacja, że... A w ogóle zobaczycie koniec, bo... Ja nie oglądałem zakończenia, ale podobno jest jakieś chore i dziwne. No dobra, wkroczyliśmy teraz na terytorium Slendera. Mam nadzieję, że ta furtka się nie zamknie. Dobra, nie zamknie się. E, tam jest Slender, widzicie to? On już dorwał Kate. Chyba, nie wiem. Więc zdaje mi się, że tam coś mamy. Tak, to mi się zdaje. Spokojnie, nie grałem w Slendera, po prostu wiem, bo się świeci na czerwono jak psu jajca. No dobra, to teraz idziemy gdzieś po rozświetleniu, przynajmniej jest rozświetlone. Tam dalej ten bydlak stoi, ten bydlok jeden przerażający, wysoki na dwa metry. Slender, ja na twoim miejscu nie uganiałbym się za jakąś Kate, czy za mną. No to jest bez sensu, tu urwany jest słup telegraficzny. No to już wiemy, dlaczego nie można odebrać nic, ani zadzwonić, bo po prostu Slender zniszczył linię telefoniczną. Śmieć jeden. Nie wiem, nie, nie mogę zostawić telefonu. Bym sobie zadzwoniła na policję. O kurde, dlaczego jakaś głupia dziewucha idzie do jakiegoś budynku opuszczonego, bez jakiegoś wsparcia, bez jakiejś policji czy coś, tylko nie idzie se jolo z latarką, czy bez nawet latarki, z całą kamerą i mówi, ha, ja coś udowodnię, to Slender za tym stoi, a Slender mnie pożre. No i właśnie o nim mowa, właśnie nie wiem, czy się steleportował gdzieś, czy zniknął. Tu coś mamy. Patrzcie, jakiś plakat. Carmen Johnson Thanos junior A to jest podobno easter egg i jak to wejdę w to, to mnie zaniesie gdzieś na jakiś poziom sekretny. To możemy zrobić, jeżeli będziecie chcieli więcej, to pod koniec serii wejdziemy sobie na ten poziom i rozwiklemy całą e, zagadkę Slendera. Tu mamy jakiś most zwodzony, wejdźmy sobie na nim. Super. Przeszliśmy, nic nas nie porwało, ni nic. Żadne U F O, żaden Slender, żaden Freddy Krueger. No, idziemy sobie dalej i tu się nic kompletnie nie dzieje. O, kolejny domek, kolejny hausen. Trochę opuszczony i dziwny. Boję się trochę podchodzić tam. Jezu, to jest domów. To jest dom przy domie. O, Slender gdzieś tu jest. Pokaż się, draniu. Chyba muszę tam wejść, no nie mam innego wyboru. Jakbym miał wybór, to nie musiałbym wchodzić. Dobra, coś tu się dzieje. Czy ja słyszę płacz?
Ja słyszę płacz jakiejś dziewczyny. Może to ta Kate tam jest gdzieś. Halo, pani Kate? Gdzieś tu jest pani Kate? O, tu coś mamy. Co jest z tym miejscem nie tak? Co się z nami dzieje? Dlaczego nam to robi? Czy ja oszalałem? Widzę go każdej nocy. Nie wiem w ogóle kim jest, czym jest. Patrzy na mnie cały czas. Nie ma go już dziewięć lat. Śmieje się malutkim głosem. Dlaczego on mnie tak bardzo krzywdzi każdego dnia? Charlie. Czyli mamy w tą zamieszaną kolejną osobę. Boże święty, ile tutaj jest zamieszanych osób? Chyba z pięćdziesiąt. Jezus Maria, ile w to można osób mieszać? W, w sprawę Slendera. Halo? Jak to to jest? Halo? Ja się boję tam podchodzić. Zniknij! Ja zniknij jak Slender już. Ona ma płacz jakaś kobieta. Mi się wydaje, że, że to jest Katie. Że to może być Katie. Bo ma głos jak kobieta. Rozumiesz? Jak kobieta ma głos. Trochę dziwne dźwięki. Tak, to jest kobiecy głos pła- płaczu, więc to nie może być żaden mężczyzna. Ale podejdźmy, może, może się to uspokoi. Halo? Jaką tu masz szpetną mordę. Ej, patrzcie jak to... Co to jest? O! Gdzieś, gdzieś to uciekło, wracaj tu! Gdzieś to uciekło. Dobra, nieważne. Nie boję się, spokojnie. Dużo osób może teraz sobie pomyśleć, ha, nie boisz się, chodzisz tak na luzie, spokojnie, się boję. Wewnętrznie, że mi tu jakiś Slender wyskoczy. Chociaż, chociaż Slender nie jest straszny. Przecież tu musiało być robione kilka domów, nie? Przecież tu są fundamenty już kładzione powoli. Tu jest robione tak, żeby wiecie, ile dom miałby mieć tych metrów. I tu po, tutaj chyba z dwa piętra powinny być, nie? Tutaj się coś robiło, nie? Robiło się już tutaj albo jakiś park, albo jakieś mieszkania dwa, nie? Ta, o no, to mieszkania tu i tu. Ale pewnie przez to, przez, przez ten incydent z tym gościem w garniturze, to oni chyba się przestraszyli i uciekli. I zawieszono to miejsce, no chyba tak powinno być. No tutaj powinny stać dwa domy wielkie, więc... I tam mamy kolejny dom, no Jezu, ile to jest mieszkań. Aukhasa... Outsider Park. Outsider Park. Dziwna, dziwna nazwa dla parku. Jakiś nawiedzony park, który grasuje Slender. Możemy zamknąć te drzwi? Nie. No szkoda, czyli tu nic nie ma? Ani na suficie, ani na podłodze? Nie, dobra. Co się stało? Slender! Nie atakuj mnie jeszcze za mocno, co?
Tutaj się coś... A, to ta książka! Ty, a może to przez tą książkę tutaj to, to wiesz. You know... O! Strona sześćdziesiąta pierwsza. To już zostało jeszcze powyrywane kilka stron. No se jaja. Widzicie? Stąd zostało wyrwane osiem kartek. A wiecie, z czym się kojarzy Slender? Z ośmioma kartkami. Dobry easter egg. He can for me? On chce mnie. Why did you, why did you, I listen? Dlaczego go słucham? He was right. On ma rację. Tu jest jakaś antena znowu. He said this what happened. Jak to się mogło stać? Dlaczego on mi to robi? Help me, pomóż mi. Need, need C R. Chcę C R. On chce C R? Tego Karla? He know how to end this. On wie. Potrzebujesz C R. On wie, jak to zakończyć. Come find me. Znajdź mnie. Don't let him in. Nie puść go coś tam. Dobra, czyli jakby ta książka tutaj. A, no i teraz się zaczyna Slender The Arrival. Wiem, że jest Slender. No jakbym nie, nie dowiedział się o tym kilka minut wcześniej, że to jest Slender, to wiecie, to bym nawet nic nie mówił na ten temat, nie? No dobra, czyli... Aha, czyli to już był... A, czyli to był save. No dobra, jeżeli byście chcieli kolejny odcinek z Slender The Arrival, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Ja się z wami żegnam do następnych odcinków. Cześć i pa!